Ja może nie tyle pytanie, tylko obserwację do tego, co ksiądz powiedział, bo widzimy dzisiaj, ksiądz powiedział, że w niedługiej przyszłości będziemy gdzieś karani za to, co myślimy, a broń Boże, jak myślimy inaczej niż wszyscy, którzy nam mówią, jak mamy myśleć. I obserwujemy już dzisiaj to, ten proces bardzo wyraźnie, bo z jednej strony nie mamy prawa powiedzieć czegoś, co nie jest politiquement correct. A druga rzecz, zaobserwujmy, że jak do Francuzów się zwracamy i mówimy, co o tym myślę, myślisz, to najczęściej co oni odpowiadają, nie mówią, co myślą, czy są za, czy przeciw, tylko odpowiadają c'est différent. Czyli ten proces już takiego e, wymywania wartości i przestawiania nas na ten proces, że w przyszłości już naprawdę nawet to nie będzie c'est différent, tylko w ogóle nie będzie można myśleć. Dziękuję.
Niejaka pani Środa dodała, że nie ma żadnej ideologii gender w Polsce, że w ogóle takiej nie ma. To też trzeba wziąć pod uwagę, jak do tego się odnieść, ponieważ jest lęk, że będzie bardzo duży opór w Polsce, w związku z tym lepiej powiedzieć, że na razie czegoś takiego nie ma. Ale nie o to chodziło mi, tylko w związku z wypowiedzią pani Senyszyn, tej, z tym cytatem chciałem dodać jeszcze to. Ja mam wątpliwość taką lingwistyczną, bo tutaj padło i ksiądz Gawron, i pan ksiądz profesor użył słowa genderyzm. W języku polskim istnieje pojęcie, istnieją pojęcia pozytywne i pejoratywne, jak indywidualność i indywidualizm, pozytywne, negatywne, pejoratywne powiedzmy. Czy subiektywność, subiektywizm, to drugie jest właśnie tym nośnikiem pewnego zła. W związku z tym obawiam się jednej rzeczy, żeby nie wyszło tak, że genderyzm to coś złego, a ideologia gender, a może to dobre. W związku z tym, czy jest konieczność używania tego pojęcia genderyzm i nie wystarczyłoby ideologia gender, bo w tym jest już tak zakodowane samo zło. To jest moja wątpliwość i jednocześnie pytanie, prosimy o odpowiedź.
Bardzo dziękuję. Kochani Państwo, w związku z całkowitą zmianą paradygmatu myślenia, czyli tego pryncypium, na którym myślenie jest ocalone, osadzone, bo to mamy zawsze, każdy system, wtedy kiedy chcemy mieć koncepcję świata na przykład, to y, rozpoczynamy od pryncypiów i najłap-, najłatwiej każdy system rozmontować y, po prostu na, na czynniki pierwsze, tak rozebrać, jeżeli do, dotrzemy do pryncypiów myślenia. Jeżeli tym pryncypium poruszającym jest nicość, to rozumiemy, kochani Państwo, że w medycynie y, znikają nam takie kategorie jak zdrowy, chory.
Y, czyli W H O nieprzypadkowo określiła homoseksualizm jako, skreśliła to z listy chorób. A dlaczego skreśliła to konsekwentnie, będąc właśnie w linii tego, za chwileczkę powiem, tej problematyki ideologicznej dzisiaj, czy gender, czy genderyzmu, dlatego że, drodzy Państwo, jeżeli nicość się artykułuje, to wtedy znika to, co zdrowe czy chore. Dlaczego? Bo de facto stawia się na opcję choroby jako choroby. I y, dlatego też właśnie, czy Kościół w Polsce jest y, przygotowany na to zmaganie ideologiczne tego typu. W poprzednich pokoleniach i w okresie P R L-u nasz Kościół dalece, choć nie całkowicie, przygotował pokolenia kapłanów na rozprawę z ideologią marksistowsko-leninowską. Dalece, ale nie całkowicie. Mówię to z całą odpowiedzialnością. Między innymi w kontekście mojej osobistej rozmowy w Filadelfii z księdzem kardynałem Johnem Królem świętej pamięci, który tak wiele uczynił dla pokonania w pewnym wymiarze marksizmu-leninizmu w P R L-u, łącznie z władzami Stanów Zjednoczonych. Ale okazało się, że za mało znamy marksizm. Ale ja uważam, że na tyle, żeby rzeczywiście Kościół mógł przeprowadzić dalece bezpiecznie naród polski i Polonię przez to Morze Czerwone. Drodzy Państwo, z czym Kościół w Polsce ma dzisiaj problem? My nie mamy naszych uczonych, którzy znają źródłowo rozwój marksizmu w postaci neomarksizmu. Jeżeli ja w latach dziewięćdziesiątych, to opowiem o własnym doświadczeniu, ale proszę mnie dobrze zrozumieć, nie po to, żeby coś wykazywać, jakiś problem czy słabość, bo to nie o to chodzi. Jeżeli ja w latach dziewięćdziesiątych czy na początku dwudziestego pierwszego wieku przybywałem z Republiki Federalnej Niemiec, chciałem się dzielić z moimi profesorami filozofii o tym, co badam, a badałem między innymi neomarksizm, bo ja chciałem tylko badać marksizm-leninizm, bo nikt mi w Polsce nie powiedział, nawet na naszym uniwersytecie, że marksizm-leninizm był dalej rozwijany. Choć przecież Kuhl był jedynym takim bolwerkiem W polskiej rzeczywistości akademickiej, którego, który bardzo intensywnie rozprawiał się z ideologiami. W związku z tym, jeżeli zask- czymś zaskakującym jest to, co ja przywoziłem, i tutaj trzeba powiedzieć, że to było tak zaskakujące, że nawet niektórzy fachowcy powiedzieli, a jeżeli Tadeusz ma rację, to i powiedziano, dwóch takich filozofów w Warszawie powiedzieli, to musimy napisać na nowo całą historię filozofii nowożytnej i współczesnej. Bo, drodzy Państwo, nasza interpretacja filozofii nowożytnej ma istotne braki. Jakiego typu? My nie znamy źródła nowożytnych problemów filozoficznych. A, ja, a co jest tym źródłem? Reformacja. Dlaczego? Bo wszystkie te systemy, łącznie z gender ideology, drodzy Państwo, to są albo totalne, albo fragmentaryczne interpretacje kodu nowożytnego paradygmatu myślenia w postaci dialektyki teologicznej Martina Lutra. I w związku z tym tak trudno jest polskim uczonym, ale nie tylko, bo to jest problem ogólnoświatowy, tak trudno, skoro nie znamy przyczyny myśli nowożytnej, tylko tak szybko idziemy do tego Kartezjusza, który w, w okopach zmaga się z protestantyzmem. I Kartezjusza nie zrozumiemy, drodzy Państwo, jeżeli nie rozprawimy się z reformacją przeciwko Kartezjusz, której to argumentuje. I dlatego też, jeżeli zinterpretujemy na przykład niemiecki idealizm, materializm, oświecenie francuskie, materialistyczne, niemiecki marksizm, yy, leninizm, jeżeli zinterpretujemy od strony kartezja-, kartezjanizmu, to przepraszam, rozmijamy się zasadniczo z poznaniem przyczyny tych systemów. Bo jaka jest przyczyna tych systemów w ich samoświadomości? Ja muszę jako uczony, drodzy Państwo, dotrzeć do tego y, kodu, który sam myśliciel, czy Hegel, czy Kant, czy Fichte, Schelling, Marx, Engels, Husserl, Heidegger, Adorno, Horkheimer. Drodzy Państwo, wiecie, na kogo ci panowie wskazali? Na Martina Lutra. Ale o tym między innymi, i tu zaskakująca wiadomość, powiedział Leszek Kołakowski w Słowniku Filozofów wydanym w latach sześćdziesiątych. I Kołakowski tam taką malutką uwagę czyni.
Że źródłem nowożytnej filozofii jest protestantyzm Marcina Lutra. Zdumiony byłem tą uwagą, rzeczywiście, ale w tym przypadku Kołakowski tylko wiernie interpretuje to, co nam te systemy nowożytne w swojej samej świadomości prezentują. I drodzy Państwo, dlaczego pozycja Kościoła, który dysponuje świętą nauką, także Kościoła w Polsce, dlaczego ta pozycja jest taka trudna? Z jednej racji, drodzy Państwo. I tutaj nawiążę do Kongresu Filozofii Polskiej w Toruniu w dziewięćdziesiątym chyba szóstym roku. Tam była taka debata, którą ksiądz biskup Bejze prowadził i chodziło o neotomizm. Dlaczego neotomizm nie może się w polskiej rzeczywistości przebić? Dlaczego on nie może zyskać zwolenników? I wtedy ja ośmieliłem się wstać i powiedziałem, że drodzy Państwo, jeżeli polski neotomizm nie będzie mieć precyzyjnej wiedzy na temat przyczyn i, i, i systemowych analiz nowożytnej artykulacji ducha czasu, zostanie z polskiej geografii intelektualnej zmieciony, zmiażdżony. Dlaczego, drodzy Państwo? Bo wtedy mówimy sobie amuzum. My nie wiemy, do jakiego świata my mówimy. A ja muszę mówić i wiedzieć, jak myśli słuchacz. Czyli innymi słowy, nie przygotowano nas jako ludzi Kościoła. Nie przygotowano nas na zrozumienie na przykład neomarksizmu. Bo jeżeli w Polsce mówi się o takich myślicielach jak Max Horkheimer, Theodor Wiesengrund Adorno, Pollock, Erich Fromm, to drodzy Państwo, to ja przepraszam, ale poza wyjątkami to mówi się pozytywnie.
Trzecie pytanie.
Yy, karanie inne. Rzeczywiście, bardzo ciekawe ta uwaga yy, pani o tym, że yy, jeżeli ktoś mówi, że to jest coś zupełnie innego, tak jest. Bo neomarksiści mają pojęcie tak zwane, że całkowicie coś innego. A drodzy Państwo, co jest całkowicie coś innego od tego, co jest? Czyli co jest całkowicie inne od bytu?
Niebyt, nicość. I macie Państwo przykład na co dzień, jak mocno neomarksizm jest obecny w kulturze duchowej Francji. I trzecie, bardzo ciekawa rzecz. Tutaj jest, kochani Państwo, wyjątek. Dlatego, że rozumiemy, czy coś powiem, że jest na przykład czymś, na przykład gender, czyli płeć pojęta społecznie czy historycznie, czy użyję pojęcia genderyzm, to rozumiecie Państwo, że ponieważ w tej ideologii cała rzeczywistość jest tylko negatywnością, w związku z tym, czy ja użyję tego rzeczownikowo, w tym sensie, że samą bytowość wyartykułuję, płeć społeczna, kulturowo utworzona, czy ja wyartykułuję w sensie genderyzmu, że wyprowadzam jako pewien nurt myślowy z tego pojęcia, to to jest w tym przypadku, kochani Państwo, tym samym, czyli negatywnością. Tak jak płeć jest negatywnością, cała rzeczywistość jest negatywnością, tak też wszystko ma być pojęte w tej ideologii jako negatywne.